Dojechałyśmy, czapkę zakładam. Słuchajcie, jak jesteście ze mną na Instagramie, to właśnie dzisiaj akurat informowałam Was, bo rozdanie jest Brain Inside. Wystarczy tam napisać komentarz i wiecie, można dostać darmo taką czapkę, więc jak są takie akcje, to ja Was zawsze informuję na Instagramie. Więc tak jak mówię, będzie food haul z Lidla, tak królcia. Słuchajcie, kupiłam jej w Lidlu takie, mówię, tak długo czekała, ale ona naprawdę jest grzeczna, słuchajcie, wiecie, nie skacze po samochodzie, nie patrzy w okna, leży sobie, o, tak jak teraz sobie grzecznie siedzi, czeka, rozgląda się, ale wiecie, nie ma tragedii, oczywiście jak wchodzę, to się cieszy, ale no naprawdę to jest pies, wiecie, ona ma dopiero 6 miesięcy, a jest tak grzeczna, tak mądra i wiecie, chodzi mi o to, że ona jest bardzo energiczna, ma tyle energii, że każdy, wiecie, dziwi się. Nie kręci się, tak? Nie, kręci się. Każdy się dziwi, wiecie, że mówią ludzie, że o, ja myślałem, że to mój pies jest taki energiczny. W każdym bądź razie, ale jak wiecie, ale na dworzu, do ludzi, otwarta, energiczna, ale jak trzeba zostać, to zostanie. Wiecie, wychodzę i mówię, że ma zostać, to zostanie. No naprawdę. I w Lidlu, słuchajcie, kupiłam mi właśnie takie przysmaki, o patrzcie, jaki, nawet tak szukałam właśnie, bo coś chciałam malusieńkiego i zobaczcie, przekąska na każdy dzień, przysmak treningowy z drobiem. I właśnie podoba mi się to, bo tak to w Lidlu takie duże przekąski. Naprawdę, nawet jeżeli tam było, że dla małych, to i tak jak dla niej to za duże. I tak patrzyłam tak naprawdę dla Liska, ale słuchajcie, dzisiaj też szłyśmy do samochodu i Lisek był, no to nie da rady, no on strasznie, wiecie, rzuca się i no wiecie, tak się zachowuje po prostu pies, który się czuje jak w klatce, tak, i jeżeli, jak ja idę sama, to spoko, on mnie zna i ten, ale jak widzi, że inny pies, wiecie, idzie, a on jest na tym balkonie, no to no nie da rady, nie da rady, żeby oni się zapoznali, przynajmniej, wiecie, no jak on jest na balkonie. I taka przekąseczka. Zobaczcie. I zobaczcie, jakie to jest mini. Tutaj wam gdzieś pokażę, zobaczcie. No sztos, nie? No idolo dla takiego shih tzu, nie? I to jest takie dość mięciutkie. O, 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 proszę bardzo. Dla grzecznego psa.
No, smakuje? No to zjedz sobie. Zjedz i pójdziemy. I słuchajcie, nie wiem, czy o tym mówić, ale powiem, bo niektórzy, widzę, mają problem z tym, że, nie wiem, moje haule zakupowe są z Lidla i z Biedronki. Słuchajcie, wiele lat temu, nie wiem, czy pamiętacie, były takie sklepy dla, że miała być jakby właśnie żywność dla bogatszych i taka mniej przetworzona i bardziej zdrowa, na przykład Alma albo Piotr i Paweł. To były takie, wiecie, to były takie sklepy, takie coś jak Biedronka i Lidl. Jak ktoś z Was pamięta, to dajcie znać, napiszcie. I one miały w wystroju, były takie bardziej, wiecie, jakby prestiżowe, no takie jakby te produkty miały być takiej z wyższej półki. I w zamyśle właśnie to było dla takich ludzi, którzy zwracają bardziej uwagę na eko, na jedzenie i tak dalej, wiecie, na jakość tego jedzenia i jakoś upadły. I wiecie, i to nie chodzi o to, że bo i one upadły dlatego, bo okazało się, że Lidl, Biedronka to są sklepy dla wszystkich, że ludzie z kasą nie mają problemu, żeby <laughs> wziąć, iść i do Biedronki i często kupują, bo w Biedronce to jest sklep dla wszystkich, bo ceny są zróżnicowane, są produkty i takie, i takie, i eko, i bio, i przetworzone bardziej, i mniej przetworzone, więc to jest wybór. I właśnie te sklepy takie, wiecie, które no właśnie Alma czy Piotr i Paweł padły, dlatego, bo w zamyśle były stworzone dla ludzi, którzy właśnie będą drożej płacili za produkty i to będą takie wysokopółkowe. A okazało się, że no nie, że ludzie z kasą idą spokojnie do Biedronki i nikt nie ma z tym problemu, żeby się kryć, że idzie do Biedronki, bo produkty w Biedronce czy w Lidlu są różne na każdą jakby kieszeń i dodatkowo, wiecie, chodzi o to, że po prostu to od klienta zależy, jaki produkt wybierze. Czy eko, czy bio, czy wiecie, coś innego. Jeżeli, wiecie, i to takie śmieszne, no zdrowe jedzenie, a kupujesz w Lidlu, no tak, bo uważam, że to są bardzo dobre produkty. Te, które kupuję, mi się dobrze sprawdzają. Jak na razie nie narzekam na zdrowie i to ode mnie zależy, jakie produkty kupię, czy bardziej przetworzone, czy nie. Wszystko jest dla ludzi.
No to tak, wiecie, bo to tak mnie śmieszy, że ludzie tak mówią, no zdrowo się odżywiasz, no w Biedronce i w Lidlu, no. No. Właśnie to jest dowód na to, że można się odżywiać zdrowo. Zajrzyjcie sobie na kanał Anny Karcz, która trenuje, jak sobie wpiszecie w YouTubie. Anna Karcz. Jest to dziewczyna, nie wiem, ona ma 24 lata, coś takiego. Trenuje, zobaczcie sobie jej sylwetkę i robi świetne foodbooki, robi zakupy w Biedronce, w Lidlu. Wybiera produkty zdrowe. Więc słuchajcie, to od nas zależy, jakie produkty wybierzemy. I to nie chodzi, czy idziesz do Biedronki, czy do Samu, czy do warzywniaka. Słuchajcie, do warzywniaka, czy na targ też nie wiecie, skąd są te warzywa, jak, wiecie, były hodowane. Tak naprawdę, jeżeli chcecie być w 100% tak eko i w ogóle ten, no to należałoby się przeprowadzić na wieś i samemu wszystko, wiecie, hodować. I wtedy zobaczycie, mój tata hoduje, jak pamiętacie moje vlogi wakacyjne, to tak, piękne pomidory, borówki, warzywa, arbuzy, ale to jest praca, to jest praca całoroczna. Więc wiecie, no nie wpadajmy w skrajności. Nie wpadajmy w skrajności i wiecie, i też trzeba pamiętać, że my żyjemy w kraju, który ma 4 pory roku i potrzebujemy w różnym okresie różne produkty. W lato co innego jemy, na co innego mamy ochotę, w zimę ponosi nas więcej węglowodanów i tak dalej. No wszystko jest dla ludzi i w moim odczuciu zamykanie się w bańce i że ło, no tak, no to szukanie, wiecie, to jest dobre, no jeżeli chcecie, to oczywiście znajdziecie same eko, sklepy i tak dalej, ale wiecie, no to wszystko zależy od nas, tak, od naszego portfela i kasy. Ale powiem wam, że ludzie, którzy mają kasę, nie mają problemu z chodzeniem do Biedronki czy do Lidla i kupowaniem, wiecie, zakupów, bo tam są też produkty dobrej jakości i to od nas zależy właśnie, które wybierzemy, więc to taki, wiecie, taki wstęp, bo właśnie i też widzę, że i na innych kanałach, więc tak, w Lidlu, w Biedronce robię zakupy, robię też zakupy online we Frisco. Tam kupuję wody, które uwielbiam i to różne, więc i też jedzenie, owoce i tak dalej, więc I tak jeszcze nie wiem, czy dokończyłam a propos właśnie Anny Karcz, dziewczyna, która trenuje zawodowo. Stworzyła chyba już 2 e-booki, robi foodbooki, robi też, wiecie, taki food eatingi, czyli takie, co je w ciągu dnia, robi przepisy i chodzi do Biedronki, do Lidla i tam kupuje produkty też. Więc no naprawdę to już nie są, wiecie, czasy, znaczy, słuchajcie, naprawdę polityka tych wielkich koncernów też zaczęła zwracać uwagę w większym stopniu na to, że klienci też lubią produkty eko i też przecież w Lidlu są, nie wiem, eko z polskich rolnictw, więc naprawdę można znaleźć naprawdę produkty każde, wysokopółkowe, niższe, w ogóle też w Lidlu są te siostry wege, pokazywałam wam ich sery, więc no hello, tak, kupuję w Biedronce, w Lidlu, a to, co ja kupuję i pokazuję, no to to jest mój wybór, wiecie. Jeżeli mam chęć na przetworzone, to jem, bo słuchajcie, balans, równowaga, zamykanie się w bańce i tylko eko i może nieskażone, to może wiecie, co wam spowodować, że po prostu zamkniecie się w takiej bańce, a świat nie jest bańką. Dodatkowo pamiętajcie, że to, co ja wam pokazuję, to jest mój wybór i ja po prostu się tym dzielę. I pamiętajcie, że ja nie jestem tam dziewczynką jakąś, którą, nie wiem, której można coś nakazać albo coś powiedzieć. Pamiętajcie o tym, że ja mam prawie pół wieku za niedługo. Więc nieskromnie mówiąc, uważam, że mój styl życia i odżywianie jak najbardziej mi służy. Ale każdy z Was ma prawo mieć swoje zdanie i bardzo się cieszę, jeżeli macie inne, bo możemy wtedy dyskutować. Dobra, idziemy. Tak, Królcia? No ona by chciała jeszcze ten przetworzony przysmak. Dobra, idziemy, musimy się tam zaturlać. Zobaczcie, jak pilnuję zakupów. Królcia? No, pięknie. Plecak, torba, królcia. Zobaczcie, ktoś mi dzisiaj chce pomóc, tak, Królcia? W food hallu chcesz pomóc dzisiaj? <laughs> O, tak się czuję, wiecie, że... Dobra, to może niżej zrobimy to, zaraz ogarnę.
Poczek, królcia. 15 godzina, już jak ciemno, trzeba palić światło. Tutaj mam zaparzony podagrycznik, to już takie resztki zamówiłam na Allegro, ale powiem Wam, że jakoś no w tym momencie, kiedy oglądacie tego vloga, to mam nadzieję, że już to doszło, bo już nie mam, a on bardzo dobrze, słuchajcie, na stawy mi działa. No. Królcia! Już! Chwila! Słuchajcie, kombinuję. Dosłownie. No trudno, będzie widać trochę. <laughs> Królcia strasznie chciała, no strasznie chciała pomóc, słuchajcie, bo była na zakupach, więc strasznie chciała pomóc, więc próbuję tutaj jakoś... Jedziemy. Słuchajcie, wszystko jest z Lidla. Może tutaj sobie usiądę. O. A królcia gdzie? Gdzie jest królcia? Słuchajcie, Snack Days, ostre chili, karbowane ostre chili. Tak, przetworzone, niezdrowe, koreczki kołobrzeskie, słuchajcie, śledziowe, po giżycku. Teraz to taki sezon, słuchajcie, właśnie mam ochotę na takie śledzie, a to z suszonymi pomidorami, to w Biedronce też chyba można znaleźć. A teraz właśnie te takie kołobrzeskie, te śledziki po giżycku, to one są chyba z kapustą trochę. No bo jak już te takie zimniejsze dni, to tak właśnie. A ty sobie tutaj usiadłaś, a ja chciałam ci pokazywać. Może tu sobie przejść. O. Słuchajcie, do pizzy zapiekany cheddar, taki wiecie, już przygotowany, tak? Na tarce, starty na tarce. Ja mlekowity miałam też gołdy. Bardzo dobrze mi się sprawdza do spaghetti w ogóle. Jeżeli jesteście ze mną na Instagramie albo TikToku, to widzieliście moje spaghetti z makaronem, z tym z atramentem kałamarnicy i właśnie z serem, to ser właśnie mlekowity. Uwielbiam króla, <laughs> dosłownie tutaj tak siedzi, słuchajcie. Czuję się tak jakby, może wy tak siedzicie i zobaczcie, tak słucha, co ja mówię. O, położyła się i słucha, co ja mówię. Położyła się dosłownie i słucha, co ja mówię. Więc, a cheddar to jest taki ostrzejszy ser, więc ja dawno nie jadłam cheddaru, a właśnie czy do pizzy, właśnie taką pizzę fajną zrobię na spodzie, którą właśnie Anna Karcz ostatnio pokazywała. I to też właśnie ser się fajnie sprawdzi. Pieczarki to mam jeszcze, więc nie kupowałam. Tutaj takie salami z papryką, to też fajnie się sprawdza, słuchajcie, do pizzy, czy w ogóle tam Na kanapki. Ja lubię salami ogólnie. Takie chusteczki, wiecie, w Floralis. Chusteczki takie, o Jezu, przepraszam, Królcia. Chusteczki, słuchajcie, taki pak cały premium. Fajne takie, no bo już mi się kończą, wiecie, tam do torebki wrzucić czy coś, to są te takie pakowane. Słuchajcie, to łuków. Ja już kupowałam właśnie ich. To jest, słuchajcie, pastrami premium i to jest z wołowiny, z przyprawami. No to jest genialne. Przepyszne. W ogóle ja to uwielbiam do tostów. Wołowinka jest po prostu przepyszna, bardzo delikatna. Naprawdę sztos. O, takie nowe coś. Balance Mix był w Lidlu. Słuchajcie, miks młodych listków. Widzę i widziałam, że właśnie tutaj jest rukola, widziałam, że są listki buraczka i sałatki. To bardzo fajnie. Właśnie ja lubię takie do tostów. Właśnie powkładać jak najwięcej zieloninki, tak? Królcia. Więc to sobie wzięłam. Słuchajcie, taki pak cały bio bananów. To. Kiełbasa myśliwska, uwielbiam ją. Czy na ciepło, czy na zimno. Czasami powiem Wam naprawdę, jeżeli coś jakiś długi dzień miałam, czy coś, to żeby coś chapnąć, to po prostu z lodówki nawet zimna jest dobra. Uwielbiam i w ogóle właśnie do tostów, czy tam do, wiecie, sobie podsmażyć z jajkiem, do jajecznicy. Przepyszna jest. Ja bardzo często ją kupuję, jak jestem w Lidlu. Nerkowce i żurawina, no to musi być w domu, słuchajcie, to jest must have, zwłaszcza smok, to naprawdę potrafi usiąść i zjeść całą paczkę. I to jest ten chleb przepyszny, słuchajcie, który ja kroję. Ostatnio w Biedronce kupowałam, bo w Biedronce jest inny, one się trochę różnią i w Lidlu jest inny. I w Biedronce chciałam pokroić, wiecie, w tej maszynie, tak jak ja kroję, bo wszyscy się dziwią, bo ja takie duże pajdy kroję, bo po pierwsze ja uwielbiam, jak kroi mi się taka przylepka. Ja po prostu uwielbiam przylepki. Przylepki są zawsze moje. A w Lidlu i słuchajcie, i położyłam w Biedronce ten chlebek, tak żeby tak pokroiło i nie chciało mi pokroić. Tylko pokroiło, wiecie, tak, nie? A ja chciałam tak wzdłuż, żeby były większe te kromki. A w Lidlu maszyna mi pokroiła tak, jak chciała. Także to jest chyba ten bez drożdży, taki na zakwasie. Ale no ja go lubię. To najczęściej w ogóle schodzi ten chleb i on jest najlepszy. I w Biedronce też jest taka odmiana jego. Ja zawsze kupuję. Słuchajcie, tutaj mamy jeszcze maliny. Maliny były bardzo ładne. Borówki to ostatnio, tak jak Wam mówiłam, to kurczę naprawdę ani w Lidlu, ani w Biedronce jakoś nie mogę trafić i już dawno nie kupowałam, bo po prostu jak kupowałam, to jakieś kwaśne. A maliny bardzo ładne. Bardzo.
Do owsianek w ogóle jeszcze nie mam takiej, wiecie, fazy na owsianki w tym momencie, kiedy to dla Was kręcę, ale do owsianek owoce to będę mrożone zużywała. Mam jagody, mam truskawki mrożone i to swoje, więc one się świetnie właśnie sprawdzają do owsianek właśnie zimą. Musztarda, bo u mnie musztarda to schodzi właśnie, słuchajcie, do kiełbas, do tostów takich właśnie z jajkiem. Kupiłam, dwie kupiłam, to w drugiej torbie musi być, rosyjska, ona jest taka bardzo fajna, ostra, ja uwielbiam. Także rosyjska musztarda, skyry piątnicy waniliowy, skyr naturalny, ja ostatnio to mam fazę na ten naturalny, bardzo. Takie Jowi, duet, takie pitne jogurty to smok pije. No, kupiłam właśnie takie trzy różne. No, takie trzy różne. Tutaj może sobie postawię. Krócia, ale ty miałaś... Chodź. Tu sobie postaw. Chodź. I bio cytrynki, bo to do herbatki z imbirem. Imbir mam świeży i z cytrynkami, bo mi się skończyły. Pure Green worki, słuchajcie, 120 litrów, bo mi się też skończyły. Takie wzięłam w Lidlu. WW i to są takie z orzechami. To ja nie jadłam, dawno nie jadłam WW. Słuchajcie, to jest Wedel? No, Wedel. Patrzcie. Tak, dawno nie jadłam. Dawno. I ostatnia Freedom. Tutaj mamy wodę Cruelli, którą wożę. No, tak? To jest Twoja woda? No, woda Cruelli, którą wożę. Waciki i słuchajcie, Cien, whatever, ale w Lidlu właśnie są te takie długie, te kosmetyczne. One są nie dosyć, że są duże, to jest ich tu dużo. W Biedronce jest o połowę mniej ich. Więc zawsze jak jestem w Lidlu, to staram się je kupować. Bardzo są wydajne, na długo starczają, są duże. <laughs> O krócia! No, no tak. Kosmetyczne sprawy to dziewczyny interesują, widzicie? Ona bardziej torebka ją, plastik ją interesuje. No, ale one są bardzo fajne, bardzo dobrze mi się sprawdzają, są wydajne, słuchajcie. I ile tu jest? 70 sztuk, ale mi starczyło, bo właśnie wczoraj jakby wyrzucałam opakowanie, to na miesiąc. Na miesiąc, wiecie, codziennego demakijażu, tam oczu i tak dalej, więc bardzo wydajne. O Jezus.
Bardzo wydajne. I w Lidlu właśnie je kupuję. Coś spadnie teraz. Bardzo niezdrowe, ale bardzo dobre sasanki z czekoladą mleczną. Samo zło. Ale czy zło nie ma słodkiego smaku? Często w takich jakby zdrowym jedzeniu jest taki dzień, w którym się odpuszcza, nie? I się je na przykład rzeczy, wszystko, na co się ma ochotę. 6 dni się trzyma taką, wiecie, dietę, je się zdrowe rzeczy, zbilansowane, a na przykład jeden dzień w tygodniu robicie sobie free i jecie co chcecie, ile chcecie i utrzymujecie wagę. I nie katujecie się i wiecie, i także no, ziomy, wybór należy do Was. Sasanka czasami dobra jest. To jest dla ludzi. Właśnie moim zdaniem katowanie się i niepozwalanie sobie na takie rzeczy, to można się sfrustrować. Nie. Warto po prostu sobie to zbalansować. No nie codziennie, ale czasami. O, już zabawa ma być, już ma być zabawa. Już się znudziło Krueli. Mam nadzieję, że Wam nie. To kupiłam, słuchajcie, Italiamo. To właśnie są takie spody. I właśnie Anna Karcz bardzo fajny taki wrzuciła vlog, gdzie pokazuje, jak na tych spodach robi pizzę. I ja mam zamiar to zrobić, zamiar właśnie wypróbować tą pizzę na takich spodach. Bo to zawsze będzie lżejsza opcja, wiecie, do pizzy. Krócia, no za chwileczkę. Może poczekaj, no. Leć. Tutaj mamy dalej skyry, skyry naturalny. Ja uwielbiam, słuchajcie, ten skyr właśnie naturalny i tutaj chyba jeszcze jeden mam. To sobie, ale możecie też te owocowe, na przykład ten wiśniowy jest bardzo dobry do ryżu. Ja często sobie do ryżu dodaję, do tego cynamonu i jabłka sobie prażę na wodzie z miodem i z cynamonem. To jest poezja, sztos. Jak jesteście ze mną na Instagramie, to wiecie. I następne coś bardzo złe, herbatniki maślane, bez komentarza. O, podpiecyk, dawno nie jadłam podpiecyka, a mam jeszcze, słuchajcie, awokado i ja sobie lubię właśnie, chyba zaraz sobie zjem właśnie tego podpiecyka z awokado. Dawno nie jadłam, dawno. Właśnie w Lidlu jest też ta bawarka. Pozdrawiam moją Wickę, która też lubi bawarkę. Dzięki mnie, można powiedzieć. Ale dzisiaj właśnie pomyślałam, że mam ochotę na podpiecyka, bo mam awokado, a ja bardzo lubię awokado właśnie z podpiecykiem i z pomidorkami. I takie świeże.
Tutaj położymy. I co mamy? Właśnie jeszcze mamy sarepską musztardę. To ona też jest taka dość taka ostrawa, wiecie. No. Sarepską. I kupiłam jeszcze, uwielbiam suszone pomidory. Suszone pomidory, słuchajcie. I tutaj dodatkowo oliwki są. Uwielbiam. Uwielbiam. Jeszcze jeden skyr piątnicy waniliowy. I kupiłam też właśnie spaghetti, słuchajcie, z, no, to takie ciemne, nie? Może z tych ciemnych zbóż. Takie wieloziarniste, pełnoziarniste takie. Bo ja często robię spaghetti właśnie z pieczarkami, właśnie takie teraz pełnoziarniste. I na koniec dwie też niedobre rzeczy. Tą mleczną chyba Wam kiedyś pokazywałam, o smaku karmelowym. Nie jest jakaś wybitna, ale ten karmel jest, wiecie co, nie jest taki bardzo słodki i to mi odpowiada. I drugą wzięłam do spróbowania, mleczna malinowa, bo te maliny tak ciekawie wyglądają. Zobaczymy. Więc te dwie czekoladki na koniec. To wszystko. Słuchajcie. Także żegnam się z Wami. Królcia tutaj usnęła prawie. Zobaczcie. Patrzcie, pod stołem tutaj siedzimy sobie. Królcia, tak? No, także ziomy. O Jezus. Także królcia tutaj pod stołem skończyła. Żegnam się z Wami w tym vlogu. Pamiętajcie, że to są moje zakupy, to jest <laughs> A Wy możecie sobie... O Jezus! <laughs> Już mamy kończyć, tak? No dobrze! Słuchajcie. No! <laughs> Królcia! Gdzie masz pluszaka? Gdzie jest pluszak? No gdzie jest pluszak? Proszę przynieść pluszaka. No, przynieś pluszaka. No, szukaj. Szukaj, gdzie jest pluszak? Ma, kurde, za blisko. Za blisko ten pluszak. Jezus. Tu. Stare, wszystko mi wywali. Także pamiętajcie, że to są moje zakupy. Wy możecie po prostu podpatrzeć albo napisać mi w ogóle, co wy kupujecie, do jakich wy sklepów chodzicie. No mnie to bardzo interesuje. Tak. I poza tym pamiętajcie, że ja to już jestem, wiecie, prawie półwieczną osobą, więc myślę, że jak na mój wiek nieźle się trzymam i to, co jem, myślę, że nie jest takie najgorsze. Trzymajcie się zdrowo. Widzimy się niedługo w następnym. Nie ogarnę już tego, tej królci mojej. Pa!